Witajcie w kolejnym odcinku o połączeniach kart Tarota. Jestem w południowych Włoszech ostatni dzień w miasteczku Giovinazzo. Jest tu cudownie, <laughs> jak zresztą widać. Ale nie o tym. Przychodzę do Was z trzema kartami na ten tydzień. Dzisiaj wyciągnęłam trzy i zaraz powiem, dlaczego wyciągnęłam trzy. Karty na ten tydzień od 12 maja, mamy dzisiaj pełnię księżyca, do piątku 16, zdaje się. I karty wyglądają w taki sposób. Moment. Odwrotnie. W taki sposób. W taki sposób. Zresztą macie je na zdjęciu przed filmem. I już tłumaczę, dlaczego mamy trzy karty. Właśnie dlatego, o czym wspominam czasem też w innych filmach, że wyciągnęłam te dwie karty, czyli ta jako pierwsza i księżyc jako druga. No i widzimy już pewien układ, że osoby tutaj na tym stateczku płyną w stronę księżyca. Więc od razu pierwsze pytanie, przepraszam za hałasy, musi tak być. Od razu pierwsze pytanie, czym jest księżyc, do czego te osoby płyną? Zapraszam Cię do tego, żebyś popatrzyła na kartę księżyc i sam sobie odpowiedziała, czym jest dla Ciebie ten księżyc, bo ta odpowiedź będzie dla Ciebie najbardziej prawdziwa. Ja za chwilę powiem o takim ogólnym znaczeniu księżyca, ale czym jest dla Ciebie ta karta, właśnie ten księżyc w tym wydaniu? Co tu widzisz? Do czego Ty płyniesz? Więc mamy osoby, które gdzieś skądś odpływają i dokądś płyną, do księżyca, a odpływają skąd? Więc w takiej sytuacji właśnie, jak ewidentnie mamy taką sytuację, że do czegoś idą osoby, a coś zostawiają, ja lubię dociągnąć tą trzecią kartę z pytaniem, co zostawiają te osoby za sobą, od czego odpływają, od czego uciekają, co żegnają. I tą kartą, którą dociągnęłam, jest właśnie trójka mieczy. Więc mamy też tutaj pewne połączenie tych mieczy, czyli zostawiają za sobą zranienie, ból, zranienie serca, które jest, ponieważ są to miecze, jest to ból serca, który wynika z nadmiaru rozpamiętywania tego bólu, bo miecze są związane z komunikacją, z myślami. Więc to jest nawet nie ból na poziomie. Oczywiście myśli i emocje są powiązane, więc jak myślimy, to oczywiście to boli serce, ale to jest związane z takim bólem właśnie rozpamiętywania tej zdrady. To jest karta często zdrady, nie tylko romansu, nie tylko zdrady intymnej, ale zdrady przez przyjaciół na przykład, przez kogoś bliskiego. To zostawiamy za sobą, odpływamy i płyniemy do księżyca.
Płyniemy w sensie, i jeszcze na tą szóstkę, zobaczcie, szóstka mieczy, tu też są miecze, czyli zabieramy ze sobą te myśli, ale one są w takiej pozycji, coś nam przeszkadzają widzieć, tu nam przeszkadzają być może widzieć ten księżyc, do którego płyniemy, ale są też takie nieaktywne, tu one są bardziej aktywne, tu są bardziej takie odłożone na bok. A księżyc, czym jest księżyc? Duże arkana. Księżyc to jest karta bardzo tajemnicza. Wszystko, co ukryte, wszystko, bo księżyc zakrywa wszystko, czego niekoniecznie chcemy widzieć. Tam są trudne rzeczy, ale tam też jest bogactwo, bo zawsze mówię, że rozwój osobisty i wzrastanie dokonuje się przez trudne rzeczy. Kiedy nam jest wygodnie, kiedy jest przyjemnie, nie wzrastamy. Więc odkrywanie tych trudności, tego, co ukryte w nas, naszych lęków, naszych jakichś starych historii, jest jednocześnie drogą do wyzwolenia, do samopoznania, co widzicie tutaj na tej karcie, to jest taki portal, więc ten księżyc, te wyjące wilki, psy, ten księżyc, ta taka dziwna atmosfera i tutaj rak wychodzący z wody, to symbolizuje wychodzenie z naszej nieświadomości, z naszych emocji, pewnych trudnych rzeczy. I spotkanie z tymi trudnymi rzeczami daje nam szansę do przejścia, do kolejnego jakby, do wzrastania po prostu, właśnie przejścia przez przekroczenia pewien portal. Więc w taki sposób układa nam się ta historia. Zostawiam za sobą ból, zranienie i płynę, co prawda w coś, co jest też trudne, też jest wyzwaniem i trudem jakimś lękowe, ale przynajmniej wiem, że to, i to jest oczywiście to ważna rzecz, to ma związek na pewno z tym zranieniem, żeby tego nie powtarzać. Od tego odpływam, ja zabieram te trzy miecze ze sobą, dlatego tu jest 6, dodaję kolejne 3 i płynę do tego księżyca, żeby się dowiedzieć po co, dlaczego w ogóle byłam w tej trudnej relacji, dlaczego dopuściłam do tego zranienia, dlaczego zostałam zraniona. Zadać sobie pytanie, jaka moja w tym była rola i spotkać się z trudnymi odpowiedziami, żeby właśnie pójść dalej. Bo po księżycu jest słońce, jak wiemy. Pozdrawiam serdecznie ze słonecznego Giovinazzo.